Ostatni etap produkcji, czyli już gotowy produkt, magazyn produktu gotowego, tak? Plus leżakownia, tu widzę jakieś beczki.
Tak, tu.
Beczka w użytku jeszcze pełna, widzę, że rurka fermentacyjna, także chyba coś w środku jest.
Tak, beczka jest w użytku, to już nie fermentuje, tylko leżakuje i to jest nasz sturnus, czyli trójniak wiśniowy. Beczka jest szczególna, ona ma bardzo długą historię. Pochodzi z destylarni Smarduch. Pozdrawiamy bardzo serdecznie Staszka i ekipę. To jest ich beczka i tu tak, 400 litrów.
400 litrów, tak? Pojemność?
Ale trochę podpijaliśmy, więc już może być nieco mniej.
Może być trochę mniej, ale generalnie spora, bo tam
Jedno zero można skreślić.
standardowo beczki są około 200-220 litrowe chyba, takie po whisky czy po bourbonach, a ta jednak jest prawie dwa razy taka.
Tak, tak.
No dobra, słuchajcie, no ale okej, czy to był jakiś taki limitowany, mały nastaw, nie? Natomiast chciałbym, żebyście powiedzieli dwa słowa o produktach, które są u Was dostępne cały czas, czyli tych flagowych. Czy wiemy, że tak, sesyjniaki co, w trzech odsłonach?
To teraz. W trzech osłonach podstawowych to jest tonik miodowy, czyli miód i odwar z kory drzewa chinowego, odrobina soku z cytryny. Tutaj mamy wersję chmielową z chmielem Nelson Sauvin nowozelandzkim. I tutaj mamy imbir, czyli sokiem z korzenia imbiru. To są trzy podstawowe.
To są trzy podstawowe flagowe, tak?
Tak jest. Do tego zawsze coś tam robimy specjalnego. Tutaj mamy chmiel Extra Brut.
To jest ten, o którym wspominałeś.
Ten sam Nelson, tak, ten sam Nelson Sauvin, że odfermentowany do zera. Całkowicie wytrawny miód sesyjny. Jak ktoś powie, że za słodkie są miody do picia dla niego, to trzeba mu to dać i od razu zmienia zdanie. Tutaj wersja podstawowa bezalkoholowa z chmielem Zula, polski chmiel.
Chmiel.
Też są tam inne chmiele, ale dominującym jest chmiel Zula od Polish Hops.
Też pozdrawiamy.
Bardzo pozdrawiamy, bardzo fajny. A, to w ogóle chyba pierwszy miód sesyjny w Polsce, zdaje się, nie? Bezalkoholowy. Tak w ogóle, nie?
Tak w ogóle chyba tak.
Chyba tak, no. Nie słyszałem przynajmniej. Mówimy oczywiście o komercyjnych. Tutaj jest wersja Imbir Quattro, Malaria Premium. Z tego względu, że jest tutaj więcej miodu, czterokrotnie więcej soku z imbiru, no i tak, taka ładna buteleczka, fajna etykieta. I tutaj mamy kawa tonik na miodzie gryczanym.
Dobra, ja tutaj muszę się przyznać do czegoś, bo poza kadrem wypiłem już tak tego sesyjniaka i jest po prostu rewelacyjny, słuchajcie. Naprawdę, jeżeli macie okazję gdzieś zakupić, to gorąco polecam, bo jest rzeczywiście fantastyczny aromat kawy, jest taka fajna, delikatna kwasowość, jest ten imbir, który gdzieś tam nas, tonik, który nas gdzieś tam później właśnie tą goryczką podbija, także
Tonik.
Bardzo dobre.
Smakowo. No to fajnie.
Smakowo.
To ekstra. I teraz co? Sesyjniaki to tyle. Przechodzimy do... No może jeszcze plany sesyjne. Dojdzie na pewno wersja bezalkoholowa tonik i wersja imbirowa bezalkoholowa. I te trzy bezalkoholowce będą wstawać w
Czyli generalnie te twoje, wasze trzy produkty flagowe sesyjne będą także w trzech odsłonach bezalkoholowych.
Tak. Dokładnie tak.
Okej.
Dokładnie tak. I naprawdę one są fajne.
Okej. No i tu mamy sturnus, tak?
O, już tak, sturnus, czyli szpak z łaciny. Znany już chyba tak dość mocno zaznaczył swoją obecność.
Dosyć mocno jakieś tam medale, między innymi na ostatnim
Szpak. Mead Madnessie, tak. Złoto, srebrno, podwójne na targach poznańskich ostatnich za design butelki i za zawartość butelki w kategorii miody owocowe. No i miód wiśniowy, tak, no trójniak wiśniowy.
Czyli miód wiśniowy. Perfekt. Na miodzie.
Na kompozycji miod...
namiocie gryczanym i wielokwiatowym.
Tak, tak, przewaga gryki.
A wiśnia grykę.
No, przewaga gryki.
I jest to miód, który leżał w beczkach. W beczkach z browaru Malt Garden po piwie Ris. 12 miesięcy leżakowaliśmy. Tutaj mamy właśnie drugi rozlew do beczki. Beczka smarduchowa, więc też możecie się na dniach spodziewać, że będzie w butelkach.
To jest jeden z moich ulubionych miodów. Czwórniak jabłkowy. Jabłka dawnych odmian, kronselka i malinówka oberlandzka z certyfikatem ekologicznym.
Tłoczone u Was w miodosytni?
Tłoczone przy mnie, ale gdzie indziej.
Okej.
Sad był dość daleko, przewożenie takiej ilości jabłek mijało się z celem, więc ja woziłem te jabłka busem do miejscowej tłoczni, przy mnie dotłoczono.
Dlatego łatwiej było przewieźć. Ale robimy.
Surowy sok na miodosytnie wieczorem i rano nastaw,
Czyli nie trzeba było tego soku pasteryzować, ani w żaden sposób stabilizować, po prostu jak natura chciała.
żeby zdążyć. Tak, tak. Dokładnie. I to jest niesycone, tak? To jest miód niesycony na wielokwiecie. Natomiast ostatnią porcję, taką już w zasadzie po zakończeniu fermentacji, dodaliśmy miodu lipowego, takiego lipowo-leśnego i to wniosło, zaznaczyło taką świeżość. Jest doskonały na lato, lekki, pijalny. No, to mój ulubiony miodek pitny.
Okay. Czyli co, dwa owocowe, tak?
No i już.
Wiśnie, jabłko.
Tak.
Arek, ty masz w ręce lupus, czyli...
Mam w ręce Lupusa, czyli mojego faworyta.
To jest, lupus to jest metegin, tak?
Najbardziej...
Czyli miód z przyprawami?
Tak, z przyprawami korzennymi, w tym przypadku cynamonem i ziołami.
I to jest też czwórniak, tak?
Jałowiec, kozłek lekarski, chmiel. To jest czwórniak.
Super.
Najbardziej chyba skodyfikowana polska receptura, tak? Z XVI-XVII wieku przez Teofila Ciszewskiego opisana.
Klasyk, no, miodosytnictwo, czyli sztuka przerabiania miodu i owoców na napoje. Przepis jest tam, myśmy go jota w jotę odtworzyli.
Można spróbować odtworzyć w domu i zobaczyć, czy będzie tak sam. Czyli mamy dwa owocowe, korzenny, sesyjniaki.
Tak.
Mamy jakiś tradycyjny?
Mamy tradycyjny. Gdzie on jest?
Jest tutaj.
A, tutaj mamy tradycyjny, czekajcie. No, tutaj są ciekawe rzeczy. Ja zapomniałem w ogóle o warszawskim i o tym. Dobra, to mamy tak. To jest w ogóle bombowy produkt.
No to jest wrzos, tak?
Z wrzosu, tak. Trójniak wrzosowy, nie? Na czystym miodzie wrzosowym z nad jeziora Śniardwy, gdzie jeździmy z pszczołami. 10 sierpnia wojacy nam pozwalają wleźć na poligony. 10 września, 15 musimy te pszczoły zabierać, tylko dwukrotnie wstęp na poligon, szlaban do góry, szlaban w dół i przyjeżdżamy, robimy miód.
Zejść.
To też jest na sklepinach, nie? Złoty medalista Mead Madness Cup 2023. W 2004 żeśmy w ogóle go nawet nie wystawiali, bo zostało kilka butelek, przeznaczamy je na licytację na cele charytatywne. Miód warszawski, znowu na odsklepinach. Dlaczego warszawski? Trójniak warszawski woskowy, nie woskowy, bo odsklepinowy, tak już mamy obyczaj.
Czyli te sklepy dają właśnie te nuty ula, wosku.
Tak, wnoszą to. Dlatego warszawski, ponieważ powstał z miodów pszczelich zbieranych z pasiek na terenie Warszawy.
Czyli pasiek miejski.
Pasiek miejski, tak, współpracujemy z pszczelarium, zresztą też prowadzimy pasieki miejskie tutaj w okolicach, w miastach niektórych, razem z pszczelarium. No i co, to są właśnie te warszawskie, nie? Więc miód po prostu z serca Warszawy, nazwany warszawskim. Pozdrawiamy ekipę Pszczelarium, Kamil, Mateusz i inni. Pozdrowionka. Pewnie ten odcinek na pewno obejrzą. <laughs>
Tak zachęcaliście, zachęcaliście.
Aż zachęciliśmy.
Namawiał, namawiał i namówił.
Ale pytanie, opinia szczera czy miła?
Szczera.
No dobra,
Bezwzględnie.
Ale dobrze, że była
no to dobrze.
Nie, chłopaki.
miła.
Tylko szczera, a nawet krytyczna. Takie też nam są potrzebne.
Tak, tylko szczera i tutaj nie ma dyskusji.
Dobra, dzięki, dzięki, dzięki. Jezu.
On jest za chłodny, wiecie, do podawania
Widzę, że
Nie, nie, nie.
teraz.
Ja ci powiem.
Ma 10 stopni, a powinien mieć, tak myślę, z 14.
Ale pierwszy od razu bez aromat właśnie wrzosu, wosku.
ale delikatny, on jest bardzo delikatny.
Tak, tak, ale jakbyś w ciemną, nie wiedząc co to jest, bym powiedział, że to jest miód wrzosowy.
Wybacz, bo może mówiłeś, a ja nie wyłapałem. Czym on się różni w porównaniu z tym, który był na konkursie? On leżak...
Nie, nie mówił. Powiedział, że dokonali zabiegu.
Dokonaliśmy zabiegu, nie zdradzimy tajemnicy jakiego, ale
Beczułka?
Nie ciągnij za język.
nie zdradzimy, to nie zdradzimy.
Okej. <laughs> Ale tak, czysty aromat, tak jak Krzysztof powiedział, wrzosowy, miodowe nuty pięknie.
Czyściutki, taki lekko, lekko herbaciany. Taki.
Tak, no to spróbujmy.
Ja już spróbowałem, nie? Żeby. <laughs> To jest trojniak, prawda? Widzisz, tutaj poziom słodyczy, jak dla mnie, jest idealny. Nie jest przesłodzony, nie jest zbyt wytrawny i ma bardzo fajną goryczkową kontrę. Czy to alkoholową, czy to pochodzącą właśnie z tych wszystkich ulich.
Słodycz.
<laughs> Ulich?
Ulowych
Z uli dodatków.
Z Zuli.
Zuli.
Z uli dodatków.
Tak,
Delikatnie rozgrzewający, ale dopiero ten alkohol właściwie wiemy, że on jest po tym, jak już przełkniemy, a niekoniecznie jak go pijemy, bo jest naprawdę bardzo dobrze zamaskowany.
ale bardzo delikatnie. Tak, ale tutaj słodycz skontrolowana tą goryczką, ta woskowość, taka ulowość, którą ja bardzo lubię w miodach, w tradycyjnych, bardzo delikatna wanilia. Myślę, że to była beczka.
Tak, mogła być beczka, no.
<laughs> Myślę, że to była beczka, <laughs> ale naprawdę fajnie skomponowany, gładki, łatwo pijalny.
Może.
Ile może mieć procent?
około 12.
Około 12.
Jedyne co bym tutaj zarzucił, to troszeczkę ciało ma takie nie do końca pełne, ale mega pijalny.
Tak, przyjemny. Zarówno on jest schłodzony, ale myślę, że jakby był podany w temperaturze pokojowej, byłby również do takiej
Byłby więcej jeszcze uwydatnił, nie?
większe ciało by zyskał, ale też by był bardziej do takiej, do degustacji dłuższej.
Ja myślę, że my tą powinniśmy butelkę po prostu zabrać ze sobą do pokoju i wieczorem, jak go jeszcze troszkę ogrzeje, to spróbować go jeszcze raz.
No on już jest otwarty, przecież to jest...
Dawka przypominająca tak zwana.
Tak, przypominająca.
Ale tak, generalnie na końcówce, w głębokim finiszu jest taka wanilia. Co, nie wiem, to nie chcecie widzę zdradzić, ale ja będę się upierał, że moim zdaniem to jest beczka.
Tak. Beczka też, tak. Ale nie tylko.
Okej, ale
<laughs> To zdradzimy, beczka tak, ale nie tylko.
pięknie ułożony miód. To jeszcze zapytam, ile kosztuje ta butelka u Was?
Mhm.
Tak, tego miodu, bo to jest jeden z Waszych flagowych produktów w tej chwili.
Tak, to jest w ogóle on jest limitowany z racji tego, że bazujemy na sklepinach, które musi być ich dużo względem miodu pozyskiwanego z sklepin, żeby te aromaty woskowe, propolisowe, których no, moim zdaniem tutaj jest bardzo dużo, nie? On wręcz tam,
Nie, ja czy...
nie?
Przede wszystkim woskowość, nie?
Słuchajcie,
Przede wszystkim woskowość, nie?
Woskowość, tak, no.
woskowość, tak, emanuje tą taką woskowością. Moim zdaniem, jak próbowałem różne miody, to ten chyba najbardziej, jaki kiedykolwiek próbowałem. I co, zgubiłem wątek.
Ile kosztuje butelka?
A, kosztuje butelka. Teraz przedpremierowo na stronie można ją kupić za 109 zł, a potem będzie 129.
To jest butelka z 0,5, 0,7, 0,7.
0,7. 0,7. A później pewnie będziemy podwyższać tą cenę 570,
Ile tych butelek jest obecnie?
No i 550, bo jednak już ubywa co regularnie.
więc no, 500, no.
520 <laughs> po naszym wyjeździe.
No.
Żeby Was też nie odstraszało, zajrzyjcie na stronkę Miodosytni Zuli, bo nie wszystkie butelki są w tej cenie. To jest bardzo flagowy produkt i również edycja limitowana, także sprawdźcie. Szczególnie miody sesyjne są znacznie w lepszej, przystępnej cenie, ale ta cena jest warta tego.
Oczywiście. Tak, ale jest to, trzeba też zaznaczyć, tak jak powiedzieć, limitowana wersja, ale też produkt premium, bo to nie jest zwykły miód, który po prostu został wybrany z ula i wymieszany z wodą, tylko tych zabiegów tu było naprawdę sporo, żeby tą brzeczkę przygotować. Także tutaj jest nie tylko praca pszczół olbrzymia, ale również olbrzymia praca miodosytnicza.
Ja powiem Wam tak, tak odwiedzając Waszą miodosytnię, nie wiedzieliśmy, co tu się spodziewać. Przede wszystkim za co Was tutaj poklepię obydwóch po plecach, to produkt regionalny, miód jest od Was, owoce są regionalne, robicie wszystko sami i to naprawdę się chwali wieczorem.
Z mojej strony jedynie, jeżeli jesteście nowi w świecie miodów i chcecie zacząć swoją przygodę, to serdecznie polecam właśnie miody sesyjne. Oczywiście tutaj od Was, natomiast jeżeli możecie jakiekolwiek inne dostać, to również polecam. Jest to fantastyczny produkt, żeby zacząć swoją przygodę z miodem. Próg wejścia tutaj jest dużo niższy niż przy zakupie takiej chociażby butelki za 109 zł. I jest to warto, aczkolwiek miód sesyjny jest też fantastyczną alternatywą, czy to do piwa, czy to do cydru.
Aczkolwiek warto. <laughs>
No, czy mógłbym tu się rozpływać naprawdę o zaletach i w ogóle bardzo dużo, ale tak, polecam. Sam jestem fanem sesyjniaków, także <laughs> chyba dobrze trafiliśmy.
Tak. Pytanie jeszcze. Czy można Was odwiedzić? Jeżeli ktoś przyjedzie do Was tak w ciemno, czy trzeba raczej się umówić? Wiem, że macie też agroturystykę w pobliżu.
Tak, można się zakwaterować u nas, tam mama ją prowadzi. To jest 50 metrów od miodosytni, może nawet aż za blisko. <laughs> Bardzo blisko, zresztą jest kolejna agroturystyka, tam jakieś 200 czy 300 metrów stąd, polną drogą, więc nawet nie musimy, bo w ogóle miodosytnia jest położona na kolonii, my jesteśmy nawet nie we wsi, tylko na kolonii, obok jest 100 metrów stąd rzeka Łyna, niedaleko jeziorko, więc jest fajnie. Można nas odwiedzić tak normalnie. Mamy przyzakładowy sklepik, można tutaj kupić też z rabatem jakieś tam produkty. A no w sezonie pszczelarskim to na pewno trzeba się zapowiedzieć, zadzwonić, jakoś umówić, bo po prostu nas nie ma, bo jesteśmy na pasiekach.
Sezon pszczelarski, maj, koniec września.
To, tak, od początku maja do końca września jesteśmy zabiegani i zalatani przy pszczołach, ale no, to nie oznacza, że nie możemy się umówić tam na
Wizytę.
jakąś wizytę, na jakąś...
Czyli Kuba, Arek między kwietniem a wrześniem pszczelarze, między wrześniem a marcem miodosytnicy.
Tak.
Dokładnie.
<laughs>
Zanim skończymy, nie może się obejść bez naszego tradycyjnego tradycyjnej części wizyty w miodosytni, czyli tak zwane dziwne pytania do miodosytników. Zaczniesz?
No, zacznę. Chciałem zmienić i nie wiem, czy jesteście fanami motoryzacji, czy nie bardzo?
No, ja lubię jeździć samochodem, no.
Czy... Dobra, okej.
Terenowym. Moim.
Zmieniam moje pytanie. Jeżeli porównamy piwo do samochodu takiego Volkswagen, tak? Samochód dla ludu.
Passat. <laughs>
<laughs> Passat, Golf, nie?
Szczupak.
A wino to będzie jakiś taki klasyk, nie? Jakiś Jaguar, Aston Martin. Jakim samochodem byłby miód pitny?
Nissan Patrol.
Też o tym pomyślałem.
Tak, zgadzacie się?
Zdecydowanie, <laughs> tak?
Tak, tak.
Nissan Patrol.
Nissan Patrol.
Ja mam bardziej może poważne pytanie, ale również. Gdybyście mogli przy pomocy miodu pitnego, waszego miodu pitnego, zmienić historię świata, w którym momencie byście to zrobili i dlaczego?
Ha, no pewnie druga wojna światowa, to jest tak blisko, nie? Dobrze by było, jakby tam co po niektórzy sobie ostudzili emocje i żeby nie doszło do tych strasznych wydarzeń.
Także dziękujemy Wam bardzo. Mam nadzieję, że było troszkę wesoło, było troszkę interesująco. Zachęcamy do odwiedzenia miodosytni Zuli tu na miejscu, ale przede wszystkim na różnych festiwalach. Odwiedźcie stronkę. Aha! I co z tym kodem rabatowym?
Z kodem rabatowym Kings of Mead.
Tu jest napisane, można sobie... O.
Ile to jest? 110% zniżki?
Tak, pokażę się po wprowadzeniu kodu.
Pokażę się po wprowadzeniu kodu.
Także jeszcze zostanie zniżka ustalona, ale jeżeli chcecie zakupić coś na stronce, hasło Kings of Mead, tam rozumiem, że jest miejsce do wpisania kodu
Tak, tak.
I może
rabatowego.
Tak.
przypomnieć adres strony jeszcze raz, to jest zuli.pl, zuli.pl.
Zuli.pl. Zuli.pl.
Także wchodźcie, umówmy się, że od momentu zamieszczenia tego filmu miesiąc, czy krócej?
2 tygodnie, bo jednak sezon pszczelarski.
2 tygodnie? Dobrze, dobrze, 2 tygodnie od momentu zamieszczenia tego filmu możecie korzystać z tego kodu rabatowego. Korzystajcie, możliwe, że jeszcze te butelki będą. Także do zobaczenia, pozdrawiamy, hej!
Hej.
Hej.